Zielona Góra zaraz po wojnie, dawne dzieje Winnego Grodu można poznawać dzięki starym fotografiom i filmom, ale aby zrozumieć historię, najlepiej uczyć się od osób, które ją tworzą. Jak wyglądały pierwsze powojenne lata Zielonej Góry? Tamte dni doskonale pamiętają pionierzy. Jak podkreślają, szanują przeszłość i dorobek niemieckich mieszkańców naszego miasta, ale dla nich najważniejsza jest historia, która rozegrała się po upadku III Rzeszy. Wówczas Zielona Góra była miastem napływowym, nie tylko dla rodaków z zachodniej i środkowej Polski, ale również tych ze wschodu oraz tych, którzy zostali zwolnieni z syberyjskiego zesłania.
Kiedy wojna się skończyła w 1945 roku, to Zielona Góra i wiele, wiele innych miejscowości zostały dołączone do Polski, a przecież tutaj mieszkali Niemcy, których wywożono, wyludniano te miasta i nastąpił napływ polskiej ludności. A więc rok 1945 jest właśnie tą ważną datą.
Stowarzyszenie Pionierów Zielonej Góry liczy 140 członków. Oczywiście ze względu na wiek nie wszyscy są aktywni, ale grupa około 40 pionierów regularnie spotyka się w sali wspomnień w ratuszu. To dzięki nim zielonogórska młodzież nie tylko poznaje historię miasta, ale uczy się też wrażliwości i szacunku do osób starszych. Jak podkreśla prezes stowarzyszenia, to ważne, aby mimo różnicy wieku, a chodzi przecież o pokolenia, potrafić się porozumieć. A z tym, jak słyszymy, w Zielonej Górze nie ma problemu. To miasto otwarte i przyjazne seniorom.
Nie mamy problemu, no, chociaż dowodem tego niech będzie, powiedzmy, nagranie jednego i drugiego filmu. Przecież to nagrywali ludzie młodzi. Pan Paweł Wysocki, jego brat Cezary potrafili nakręcić, zrobić nam dwa filmy. I już wiem, że w tym roku powstanie trzeci film. Także oni się już do tego szykują. Czy jest jakaś bariera? My tej bariery nie mamy.
Pionierzy nie tylko pielęgnują pamięć o dawnych dziejach miasta, śledzą także bieżące wydarzenia, podziwiają dynamiczny rozwój Zielonej Góry i zmiany zarówno administracyjne, jak i te gospodarcze. Przekształcenie samorządu, powołanie Uniwersytetu Zielonogórskiego, połączenie miasta i gminy czy tworzenie nowoczesnych terenów inwestycyjnych. To wszystko ma wpływ na przyszłość miasta, ale wiadomym jest, że nie wolno zapominać o korzeniach.
My się w ogóle cieszymy, bo dzisiaj możemy mówić śmiało, że Zielona Góra jest miastem młodzieży, no bo przecież powstanie Uniwersytetu Zielonogórskiego. Przecież w 50 roku z małej mieściny powstało wojewódzkie miasto, a teraz 2 lata temu połączenie miasta Zielona Góra z gminą Zielona Góra. No to wszystko świadczy o tym, że naprawdę jesteśmy wszyscy w symbiozie, w zgodzie.
Zielonogórscy pionierzy 14 lutego mają swoje święto. Tradycyjnie spotykają się w konkatedrze pod wezwaniem świętej Jadwigi. Po mszy składają kwiaty na grobie księdza Kazimierza Michalskiego. Prezes Stowarzyszenia Pionierów Zielonej Góry Julian Stankiewicz był gościem Tomasza Misiaka w rozmowie dnia.
Bo będą przecież sztandary, będą też szkoły.